Szczęść Boże, jest niedziela, dwudziestego szóstego listopada, uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Ten dzień rozpocznijmy przy Jego Słowie, pod opieką Jego Mamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zacznijcie barwi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości, niepokalana czystsza, niźli aniołowie, po prawej stronie Króla stoisz w złotogłowie. O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonących, bramo rejska niemocnych, zdrowie w Twej obronie, niech Boga oglądamy na górnym Syjonie.
Jako olej wylano, Maryjo, imię Twoje.
Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie,
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały.
I zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim? Kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Nie wiem, w jaki sposób kojarzy ci się słowo król, ale mi często kojarzy się dosyć negatywnie. Często myślę o królu jako o kimś, kto chce rządzić, jako o kimś, kto ma wpływ na życie innych ludzi, który według swojego kaprysu może decydować o losie innego człowieka.
I być może właśnie tak komuś kojarzy się Jezus Chrystus Król, który ma przyjść na końcu czasów, aby rządzić, kto będzie zbawiony, a kto potępiony. Ale dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że Jezus nie jest takim królem. Że Jezus Chrystus jest królem, który chce wziąć odpowiedzialność, który wiedząc o tym, że na końcu czasów będzie musiał podjąć decyzję o życiu konkretnego człowieka, zdecydował się na to, aby być blisko. Zdecydował się na to, aby Cię poznać, aby Ci w życiu towarzyszyć, aby się do Ciebie zbliżyć, po to, aby na końcu czasów podjąć o Tobie słuszną decyzję. Czy potrafisz w ten sposób patrzeć na Jezusa? Czy widzisz w swoim życiu, że Jezus jest? Spróbujmy nad tym pytaniem pochylić się dzisiejszego dnia, spotykając się w kolejnych punktach naszych dzisiejszych modlitw na kanale Spragnieni. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.